Targi C E S w Las Vegas od wielu lat wyznaczają trendy na rynku telewizorów. Tak też stało się i w tym roku. Samsung zaprezentował zupełnie nową generację telewizorów S U H D, w których wykorzystano nową technologię wyświetlania. Jest też nowy design telewizorów, ale najbardziej zwraca uwagę jakość obrazu. Samsung wprowadzi do sprzedaży trzy modele telewizorów S U H D: J S dziewięć tysięcy pięćset, J S dziewięć tysięcy i J S osiem tysięcy pięćset o dziewięciu różnych przekątnych ekranu, od czterdziestu ośmiu do osiemdziesięciu ośmiu cali. Będziemy mieli więc w czym wybierać. Litera S w nazwie telewizora to sygnał, że jest to urządzenie premium. Oczywiście w sprzedaży będą też telewizory U H D i Full H D, ale znacznie zwiększy się liczba wygiętych telewizorów. Te płaskie będą stanowiły coraz mniejszą część oferty. Dzięki wykorzystaniu nowej powłoki nanokrystalicznej oraz nowego silnika remasterującego S U H D osiągnięto doskonały kontrast, jasność, reprodukcję barw i poziom szczegółów. I było to widać na ekranach prezentowanych na targach telewizorów. W ekranach wykorzystano nanokrystaliczny półprzewodnik, który transmituje światło o różowej barwie w zależności od długości fali. Technologia ta pozwala uzyskać szerszą gamę bardziej naturalnych kolorów. Biel jest dwuipółkrotnie jaśniejsza niż na ekranie konwencjonalnego telewizora. Liczbę punktów dopasowania koloru zwiększono dwukrotnie. Jeśli chodzi o ciekawostki, to mogliśmy obejrzeć na stanowisku firmy Samsung także telewizor osiem K oraz obraz trzy D U H D. I to robiło wrażenie. Pokazano też ponad stucalowy telewizor, raz wygięty, raz prosty. Wystarczyło nacisnąć przycisk na pilocie. Nie zainteresowała też prezentacja w jednym miejscu kilku obecnych na rynku technologii O L E D, U H D, Full H D, plazmy i wchodzących w najbliższych miesiącach do sprzedaży telewizorów S U H D. I wierzcie mi, choć to może subiektywne, obraz na telewizorze S U H D wygląda moim zdaniem lepiej niż ten, który prezentowano na ekranach O L E D.